Półtorej roku minęło, Galeria Warmińska przed Państwem stoi i za tydzień będzie otwarta, dokładnie piątego września. Otwieramy się półtora miesiąca wcześniej niż było to założone. Oczywiście budowa, budowa była trudna, zwłaszcza niektóre elementy takie jak góra, którą musieliśmy usunąć, takie rzeczy jak frontowa elewacja z betonu takiego dekoracyjnego. Natomiast no, wszystko poszło zgodnie z planem i no, cieszymy się niezmiernie, że możemy być w Olsztynie, że, że ta inwestycja, myślę, że też zostanie bardzo dobrze tutaj przyjęta. No i nastawiamy się teraz głównie na, na to, żeby um, zapraszać klientów, żeby, żeby być tutaj dla, obecnym dla Olsztynian, żeby też pracować nad um, obywatelami z Kaliningradu wspólnie z miastem. Um, I to są nasze cele na, na ten rok. Serdecznie zapraszam na otwarcie.
Widzimy się piątego września, e, tak naprawdę, szóstego i siódmego. E, do publicznej wiadomości Państwa i obywateli Olsztyna podajemy piątego września, ale z racji tego, że jest to piątek, y, mocny będzie też y, szósty dzień i siódmy, czyli sobota i niedziela. Także to są trzy dni tak naprawdę e, atrakcji. Chcemy pokazać możliwości tego obiektu. Mamy amfiteatr, który znajduje się w obiekcie na czterysta cztery miejsca. Jest na zewnątrz, e, z tyłu. Mamy możliwość organizacji imprez, eventów na dachu. Nie ma tego żaden budynek w Olsztynie, tak? Nie było jeszcze czegoś takiego. E, warto tutaj e, powiedzieć o naszej innej inwestycji galerii e, w innym mieście, e, gdzie podczas ostatniej imprezy zgromadziło się około czterdziestu trzech tysięcy ludzi na imprezie na dachu. Więc też będziemy chcieli robić takie eventy, e, takie uroczystości i pokazać Państwu i obywatelom Olsztyna, że, no, że jesteśmy dla nich, tak? Że nie jest to tylko miejsce, gdzie można zrobić zakupy, że jest tu też kultura, że jest tu, tak jak nasi przedstawiciele są tutaj, multikino. E, I serdecznie bardzo zapraszamy. Nie tylko na piąty, szósty i siódmy, lecz oczywiście i kolejne weekendy. Będziemy bardzo mocno zaznaczali swoje miejsce w tym mieście. I trzynastego, i kolejne wszystkie weekendy września, i również pierwsze października są już zaplanowane, także bardzo serdecznie zapraszamy.
Wiele nowych marek się pojawi, choćby z tego powodu mamy tutaj przedstawicieli tych brandów, które właśnie są nowe. I myślę, że ta lista jest bardzo długa, ja jej na pamięć nie znam. Natomiast na pewno jest to, jest to Multikino, na pewno jest to Sephora, jest to T K Maxx, jest to, jest to cała grupa sklepów grupy Inditexu, czyli, czyli Zara, Massimo Dutti, Stradivarius już chyba jest i Bershka też, ale one się jakby zdublują, pojawią się dwa nowe koncepty w nowej odsłonie. I Oysho jeszcze, tak? Z bielizną.
W Galerii Warmińskiej otworzymy się z naszą dziewięćdziesiątą trzecią perfumerią. Zresztą niezwykle długo, długo czekaliśmy na tak przepiękny obiekt, bo naprawdę mogę stwierdzić, bo jesteśmy przecież w całej Polsce, że to naprawdę jedna z najpiękniejszych galerii, jaką, jaką nam się zdarzyło widzieć, więc Olsztyn, myślę, może być bardzo zadowolony z tak pięknego obiektu. My się będziemy mieścić na poziomie zero, także serdecznie Państwa zapraszam w otwarcie i po otwarciu i um, do, do odkrywania tego, co w Sephora.
Jeśli chodzi o Multikino w Olsztynie, będzie miało dziewięć sal z łączną liczbą ponad tysiąca dwustu miejsc, w tym stu osiemdziesięciu jeden foteli V I P. W każdej sali również znajdą się miejsca przystosowane dla osób niepełnosprawnych.